Zakaz mycia samochodów pod domem. Coś ty łysy znowu za ferment siejesz. Dzień dobry, witajcie serdecznie. Dwa lata więzienia, siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Tak, to nie jest żaden żart. Czy to jakieś nowe prawo? Nie! Ale słuchajcie, zastanowiłem się ostatnio bardzo mocno nad pewnym tematem, bo w którymś reportażu jakiejś gównianej telewizji, która nie jest gówniana, zresztą każda jest, e, zobaczyłem jedną rzecz. Sąsiada, który mocno i ochoczo donosi na innych sąsiadów i pisze donosy. I pisze i wzywa na przykład policję, jak ktoś myje auto pod domem. Zastanowiłem się nad tematem głębiej, no bo już od dawna na kanale mówiliśmy, że no niby nie wolno, ale wolno albo nie wolno. Więc przegrzebałem przepisy i powiem wam, jest ciekawie. A co ciekawe, dostałem przypadek, i to mnie zainspirowało do odcinka, w którym ktoś został ukarany. Ukarany, bo mądry sąsiad był na tyle mądry, że doniósł wszędzie. Absolutnie wszędzie, gdzie się tylko dało. I otóż, kiedy z działem prawnym rozpatrzyliśmy wszystkie przepisy, to okazało się, że Polska jest pięknym krajem. Więc zobaczmy jedną rzecz. Podstawowy przepis, za który łapiemy pięć stów mandatu, to jest ustawa z dnia trzynastego września dziewięćdziesiątego szóstego roku o utrzymaniu w czystości i porządku w gminach. Artykuł cztery, ustęp drugi, punkt trzeci. Zabrania się mycia pojazdów mechanicznych poza myjniami oraz warsztatami samochodowymi, chyba że regulamin gminy stanowi inaczej. Artykuł dziesiąty, ustęp drugi. Za naruszenie przepisów regulaminu grozi kara grzywny do pięciuset złotych. No i to jest spoko. Regulaminy gminy i tak dalej. Regulaminy gminy nie zabraniają żadne w Polsce, choć mają obostrzenia, o których powiem później. Ale co ciekawe, jak robiłem research, ustawa z dnia dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące pierwszego roku, Prawo ochrony środowiska, artykuł trzysta sześćdziesiąt dwa, zakazuje się wprowadzania do środowiska substancji mogących je zanieczyszczać bez wymaganego pozwolenia. Artykuł trzysta sześćdziesiąt trzy. Naruszego, naruszenie powyższego przepisu może skutkować karą grzywny ograniczenia wolności, pozbawienia do dwóch lat. Dalej. Ustawa z dnia dwudziestego lipca dwa tysiące siedemnastego, Prawo wodne. Artykuł siedemdziesiąt pięć ustęp jeden. Wprowadzenie ścieków do wód lub do ziemi wymaga pozwolenia wodnoprawnego. Do ziemi. Artykuł siedemdziesiąt siedem. Kto wprowadza ściek do wód lub do ziemi bez wymaganego pozwolenia, podlega karze grzywny, ograniczenia wolności i pozbawienia do dwóch lat. Do czego dążę? Przy dobrym napisaniu donosu i udokumentowaniu poprzez wizytę policji i mandacie, Doszło do sytuacji kuriozalnej, że można komuś było przez sąd wlepić kilkanaście tysięcy, kilkadziesiąt tysięcy grzywny. Dlaczego? Bo w myśl prawa każda gmina ma swoje obostrzenia lub nieobostrzenia, ale generalnie każde prawo zakazuje myć auta na trawie. Auto możesz umyć pod domem, jeżeli są spełnione odpowiednie wymagania. Przede wszystkim jest grunt nieprzepuszczalny i spływa to studzienką kanalizacyjną na przykład do zamkniętego szamba lub spływa to do kanalizy. Ale gminy wprowadziły jeszcze przepisy, o których nie wiecie, że na przykład gmina Wejherowo mówi, że środki, którymi trzeba myć auto, są biodegradowalne, muszą być biodegradowalne, czyli takie bezpieczne dla środowiska. Co mnie tknęło? Że tak naprawdę ludzie strzelają do siebie między sobą o to, że myjesz auto. Gdzie jest absurd? Absurd polega na tym, że wodą spłukiwanie auta w myśl tych przepisów też jest niedozwolone. Dlaczego? Bo spłynie z niej razem na tym samochodzie może być olej, może być coś innego i spłynie on do ziemi. I dochodzi do kuriozalnej sytuacji, w której faktycznie kombajn kolejnych przepisów w Polsce powoduje to, że ktoś na kogoś, jak chce znaleźć haka, to mu dopierdzieli z kapci. Czyli generalnie, nawet jak spłuczesz auto wodą, to to nie jest pozwolone, dozwolone. Nie, bo wtedy myjesz je. A jeżeli je myjesz i spływa z nich chemia, która tam jest i tak dalej, to już jesteś niedobry. Co innego, i zobaczcie paradoks prawny, kiedy w deszczu będzie stał z mikrofibrą i wycierał auto. Jaka jest różnica, drodzy ustawodawcy, w tym, że stoi auto moje na trawie, pada deszcz i wszystko z niego zmywa, w tym, że spłuczę je wodą? A no gówno żadne. Ale słuchajcie, to jest nic. Więc nie, nie wystarczy tylko, że musicie mieć wodę i dobre chęci, ale musicie mieć gdzie odprowadzać ścieki. Ale co na to Unia Europejska? Dyrektywa wodna dwa tysiące łamane na sześćdziesiąt, dyrektywa o oczyszczaniu ścieków komunalnych. Przykład. Przykład dalej. Idiotyzmu. Francja. Mycie auta może kosztować czterysta pięćdziesiąt euro, a w razie zanieczyszczenia wód, jakkolwiek by ci to udowodnili, że to ściekało do gruntu, a potem do wody, do siedemdziesięciu pięciu tysięcy euro kary. siedemdziesiąt pięć tysięcy euro kary z obligacji. Niemcy. Zakaz na całym terenie gminy bez systemu odprowadzania ścieków. W Europie nie ma żartów, w Polsce to gmina decyduje, czy jesteś bezpieczny ze szlaufem w ręku, czy nie. Więc czy można myć auto w domu? Tak, ale jeśli masz utwardzone podłoże, masz kanalizę sanitarną, używasz środków biodegradowalnych, biodegradowalnych w większości gmin i nie odprowadzasz do rowu i do trawnika. Kto cię może ukarać? Straż Miejska, Inspektorat Ochrony Środowiska, sąsiad z kamerą, który jest zawsze czujny. W praktyce większość kar to mandaty sto pięćset. Ale właśnie, jeżeli będzie to Inspektorat Ochrony Środowiska i sąsiad frajer z kamerą, to się może okazać, że dostaniesz za ekomycie, no, sprawę w sądzie, karną. Karną i na przykład wyrok albo grzywnę.
Tak jest absurdalnie to napisane. Więc sposób babci Ani, mycie auta przy deszczu letnim plus przycieranie mikrofibrą jest dozwolone, ale kiedy ty polejesz wodę, nie. Czy mycie auta pod domem to przestępstwo? No w teorii być może. W praktyce zależy od gminy. Dlatego zanim odkręcisz wąż, odkręć najpierw plik P D F z lokalnego regulaminu. I teraz ja zejdę z motoru. Żebyśmy sobie to zwizualizowali, tu nie mogę umyć auta, ale tu mogę umyć auto. I już tłumaczę. Pochylone, wyprofilowane, zabezpieczone krawężnikiem, jak leje się woda, przeleci sobie do studzienki, którą tutaj mam, czyli szamba szczelnego zbiornika. Wtedy nie ma problemu. Natomiast nie można myć auta tutaj. Ja nie będę dywagował na temat słuszności, przeciekania wszystkiego i tak dalej. Ja bardziej dywaguję na temat podejścia ustawodawcy, bo jeżeli mogę zaparkować na własnej działce, gdzie chcę, w którymkolwiek miejscu chcę, to wszystkie płyny, które wylatują, kapią do gruntu i jeszcze deszcz się zmywa, to jest okej. No bo przecież nie powinno nic swojego auta kapać, bo diagnosta zrobił dobrze przegląd. Absurd goni absurd. I jeżeli naprawdę dochodzi do sytuacji, czyli jeżeli ktoś do mnie dotarł z taką informacją, że został ukarany grzywną przez sąd za mycie auta, bo ktoś mu sanitarkę wpuścił, bo ktoś to doniósł, to zobaczcie, jakie to prawo jest w Polsce i jak można je wykorzystywać. Więc teraz, zanim będziecie chcieli umyć samochód pod domem, to rozważcie opcję, czy macie jak i gdzie, bo może być sąsiad menda, bo ktoś was nie lubi. Rozważcie opcję po prostu pojechania na bezdotykówkę i też już macie problem z głowy, bo ja nie zdawałem sobie sprawy. Ja wiedziałem, że jakiś przepis to zabrania, że nie wolno z gąbką i tak dalej. Ale jest też przepis ten sam, mówiący wprost w niektórych gminach i regulaminach o naprawianiu auta pod domem. O naprawianiu auta pod domem i to też sobie wygooglowałem. Gmina Wejherowo. Mycie i naprawa pojazdów poza myjniami i warsztatami mogą odbywać się wyłącznie w miejscach, których nie powodują zanieczyszczenia środowiska oraz pod warunkiem, że powstające ścieki są odprowadzane do kanalizy sanitarnej lub innego zbiornika bezodpływowego. Mycie i naprawa. Więc teraz jak będziesz grzebał u siebie na działce, tu, to możesz mieć karę. Tam już nie. Pierdzielony kraj absurdów. Podobał Ci się odcinek? Zostaw kciuka w górę, komentarz, co o tym myślisz. A jak znajdę kolejne absurdy, to się z wami, z, wa, z wami nimi podzielę. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!